Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejne nasze spotkanie z naszą Matką w naszym krośnieńskim Loreto. I znowu gościmy w klasztorze sióstr Klawerianek w Krośnie, gdzie chcemy wspólnie zanosić nasze modlitwy i błagania do naszej Matki Królowej. W kolejnym wezwaniu, nad którym chcemy się dzisiaj zatrzymać, chcemy patrzeć na Maryję jako tę, która przynosi nam Zbawiciela. W wezwaniach litanii loretańskiej jest to wezwanie: Matko Zbawiciela. Maryja, która została wybrana przez Boga na Matkę Zbawiciela, została naznaczona. Wyraziła też zgodę na to, że zostanie matką. W scenie zwiastowania, gdy anioł Gabriel przychodzi do Maryi z tą prośbą, poleceniem, nakazem Bożym. Bóg wybrał Cię, Maryjo, jako Matkę Zbawiciela. Maryja, chociaż pełna lęku i strachu, zgadza się. Niech mi się stanie według Twego słowa. W tej figurze, którą widzimy w kaplicy sióstr Klawerianek, widzimy Matkę Najświętszą. Matkę Najświętszą trzymającą Jezusa. I w tym geście niejako Maryja nam Jezusa daje. Chce, by Jezus, Zbawiciel świata, przyszedł do nas, do naszych serc. Chce, byśmy Go przyjęli tak, jak przyjęła Go Ona. Chce także, abyśmy tak jak Ona zgodzili się na Boże Słowo. Wiele mamy zadań, wiele wyzwań w naszym codziennym życiu. W tym wszystkim prośmy Matkę Bożą, aby była razem z nami, aby towarzyszyła nam w tych naszych zmaganiach, trudnościach, kłopotach. Zapraszamy do wspólnej modlitwy słowami litanii loretańskiej. Dzisiaj chcemy powierzać Matce Najświętszej te prośby, które piszemy w komentarzach pod naszymi filmikami, które prezentujemy Wam wszystkim. Także jednocześnie zachęcamy, abyśmy wpisywali te intencje modlitewne, które będziemy omadlali w czasie kolejnych naszych spotkań z naszą Matką. Zapraszam do wspólnej modlitwy słowami litanii do Matki Bożej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam, sługom swoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami, Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Słońce wschodzi już nad horyzontem tam. Swe czerwone płatki już rozchyla kwiat. Rosa lśni diamentem wśród zielonych traw. Chwałę Twoją śpiewa cały świat. Pani ma, Matko czysta, o radosnych oczach. Pani ma, Matko czysta, o jasnych warkoczach. Błogosławisz światu wciąż dłonią wyciągniętą. Pani ma, Matko czysta, z twarzą uśmiechniętą.
A jak gdzie jest? No na stronie parafialnej.
Pani ma, Matko czysta, o radosnych oczach. Pani ma, Matko czysta, o jasnych warkoczach.
Kurde, to było dobre.
Błogosławisz światu wciąż dłonią wyciągniętą.
Czy tutaj tam ze słońcem czy masz coś?
Pani ma, Matko czysta, z twarzą uśmiechniętą.
Już poranne ptaki gdzieś szybują w dal. Kolorowy motyl tam na kwiatku siadł. Pracowite pszczoły już zbierają miód, a w świątyni Tobie śpiewa lud.
Gagauz. Kraja, Moldowia. Wiesz,
Pani ma, Matko czysta, o radosnych oczach. Pani ma, Matko czysta, o jasnych warkoczach.
Właśnie tam jest Ale się
Błogosławisz światu wciąż dłonią wyciągniętą.
A jedna czy coś,
Pani ma, Matko czysta, z twarzą uśmiechniętą.
te naprawy, ale nie zarzuciłeś mu, że się nie uczył.
Pani ma, Matko czysta, o radosnych oczach.
No może mogłem się uczyć, może coś.
Pani ma, Matko czysta, o jasnych warkoczach. Błogosławisz światu wciąż dłonią wyciągniętą.
Tak, temat.
Pani ma, Matko czysta, z twarzą uśmiechniętą. Bóg zapłać za wspólną modlitwę, którą zanosimy do naszej Matki Królowej. Na dzisiejszą noc, na wieczór przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdeczny Bóg zapłać za wspólną modlitwę, za wychwalanie naszej Pani, Matki Najświętszej. Zapraszamy na jutro, na 20:15, na kolejną modlitwę przed tronem naszej Pani i Królowej. Zachęcamy do pisania komentarzy, do podawania intencji, w których będziemy się modlili w czasie kolejnych naszych spotkań. Na dzisiejszą noc niech Wam Bóg błogosławi. Szczęść Boże, do jutra.